Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy makowiec królewski. Potrzebować będziemy półtora szklanki mąki pszennej, szczyptę soli, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, dziesięć deko stopionego masła, pół szklanki cukru, dwie łyżki kwaśnej śmietany, jedno jajko i łyżeczkę proszku do pieczenia. To są składniki ciasta. Ciasto zarabiamy i później wyłożymy do formy. A na masę makową będziemy potrzebować. To sobie zarobię ciasto. Tak, należy składniki dokładnie połączyć. Tak, i już ciasto mam zarobione. Tak wygląda ciasto do makowca królewskiego. A na masę makową, tak jak wspominałam, czterdzieści deko maku, za, tutaj mam dziesięć deko masła, zalałam dwoma szklankami wrzącej wody, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt i pozostawię pod przykryciem. I tutaj mam dwa jajka, garść migdałów, dużą garść rodzynek, szklankę orzechów włoskich, szklankę cukru i olejek migdałowy. Teraz mak studzę, a później jajka ubiję na puszystą masę. Do ostudzonego maku dodaję ubite jajka, dosypuję pozostały cukier i dodaję bakalie. Jeżeli nie lubimy, możemy je rozdrobnić. Ja uwielbiam bakalie takiej dużej postaci. I mieszamy. I masę makową mamy gotową.
Tak. Masa makowa. Ciasto już mam wyłożone w formie, forma siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów i teraz wykładam masę makową na ciasto. Wyrównam powierzchnię i makowiec królewski będziemy piekli godzinę czasu w stu siedemdziesięciu stopniach, a później przygotujemy krem. Tak, powierzchnię wyrównuję i makowiec wędruje do piekarnika. Krem wyłożymy na całkowicie ostudzony makowiec. Makowiec już mamy pięknie wypieczony, ostudzony, całkowicie zimny i teraz przygotujemy krem. Mam dwieście mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej i mam dwadzieścia deko serka mascarpone i dodam trzy łyżki cukru pudru. I to należy bardzo dokładnie połączyć. Składniki kremu mają taką konsystencję. Przekładamy do worka cukierniczego z końcówką i będziemy krem wyciskać na makowiec. Dlatego makowiec musi być całkowicie zimny. Ja sobie worek cukierniczy dałam do kieliszka i przekładam krem do worka cukierniczego. Tak. I teraz będziemy wyciskać na makowiec w pewnych odstępach.
Będzie efektowny, smaczny makowiec królewski. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. A tak wygląda makowiec w przekroju. Makowiec królewski.